Masz sklep na Allegro? Masz koszty? Ale czy wiesz jakie? Pobierz 33 strony darmowego e-booka, dzięki któremu zrozumiesz koszty Allegro, tak by 1 plus 1 nie dało Ci więcej niż 2. Link w opisie.
Jednym z kluczowych czynników budowania przewagi konkurencyjnej na Allegro jest połączenie działań organicznych i płatnych. Dobre oferty to nie tylko dobrze przygotowane opisy i zdjęcia. To także umiejętne wykorzystanie kampanii, które zwiększają widoczność danej oferty oraz realnie wpływają na jej sprzedaż. Aby lepiej zrozumieć, jak działa ten mechanizm, przeanalizujemy trzy konkretne sytuacje.
Pierwszy przypadek to ściąganie ruchu na ofertę. Na przykładzie oferty pokrowca organizera widzimy, że pojawia się sprzedaż, jednak liczba wizyt jest bardzo niska, średnio nieco ponad 10 dziennie. Taki poziom ruchu ogranicza możliwości dalszego wzrostu sprzedaży. W tej sytuacji rekomendowane działania obejmują wdrożenie reklamy Allegro Ads w formie graficznej szablonowej z wykorzystaniem dedykowanego tagu ofertowego, do którego przypisane zostaną dwa warianty kolorystyczne produktu. Dodatkowo zaleca się uruchomienie elastycznego wyróżnienia wyłącznie w poniedziałki, a jego wyłączenie w pozostałe dni tygodnia. Taki zabieg pozwala na zwiększenie widoczności oferty w kluczowy dzień tygodnia przy jednoczesnym ograniczeniu kosztów, ponieważ wyróżnienie w tej formie to koszt zaledwie 2,90 zł dziennie. Jeżeli interesują Cię nasze treści i chcesz być na bieżąco z nowościami, subskrybuj nasz kanał. To najlepszy sposób, by nie przegapić kolejnych filmów. Drugi przypadek dotyczy wybicia nowego produktu. W analizie oferty czajnika elektrycznego zauważamy, że została ona opublikowana w połowie miesiąca, ale nie zostały podjęte żadne działania promocyjne. W efekcie oferta nie generuje żadnego ruchu. Rekomendowany plan działania obejmuje w pierwszej kolejności zresetowanie oferty, co pozwala jej uzyskać dodatkowy boost widoczności na starcie. Następnie warto zastosować elastyczne wyróżnienie w cyklu tygodniowym, aktywacja w niedzielę, poniedziałek i wtorek, a dezaktywacja w pozostałe dni tygodnia. Kolejnym krokiem jest wdrożenie kuponu rabatowego w wysokości 5% przy zakupie minimum dwóch produktów. Kupon ten nalicza się na tańszy produkt i może być stosowany cyklicznie, np. co 2 tygodnie. Równolegle warto uruchomić kampanię Allegro Ads zarówno na wyniki wyszukiwania, jak i na stronie produktu, co zapewni maksymalne dotarcie do potencjalnych klientów. Trzecia sytuacja dotyczy skalowania sprzedaży oferty, która już generuje wyniki. Na przykładzie świdra do gleby widzimy, że oferta ma dużą liczbę wizyt i sprzedaje regularnie. Konwersja, choć nie jest idealna, mieści się w akceptowalnym zakresie przy planowanym skalowaniu. Dotychczas sprzedaż była generowana głównie za pomocą wyróżnienia, co może podnosić jednostkowy koszt sprzedaży ze względu na dodatkową prowizję. W tej sytuacji rekomenduje się wdrożenie kampanii Allegro Ads na wyniki wyszukiwania oraz analizę jednostkowego kosztu sprzedaży z tej kampanii.
W kolejnych etapach należy stopniowo rezygnować z klasycznego wyróżnienia na rzecz elastycznego, aktywowanego w najmocniejsze dni tygodnia, czyli od poniedziałku do środy. Dodatkowo warto wdrożyć kampanię monetową, np. z budżetem 20 monet w każdą niedzielę, oferując 2 monety za zakup produktu. Taka jednodniowa kampania pozwala podbić ruch przed najlepszymi dniami sprzedażowymi. Uzupełnieniem działań powinna być reklama graficzna szablonowa z linkiem kierującym na zakładkę sklep, w której wśród dwóch promowanych produktów znajdzie się właśnie wskazana oferta. Dzięki temu zwiększamy nie tylko widoczność konkretnego produktu, ale również ruch na całym koncie. Podsumowując, skuteczne zarządzanie sprzedażą na Allegro opiera się na umiejętnym łączeniu ruchu organicznego i płatnego. Z jednej strony mamy odpowiednio przygotowaną ofertę, z drugiej kampanie reklamowe i działania promocyjne, które wspierają widoczność i konwersję. Gdy te elementy działają razem, możliwe jest skuteczne pozyskiwanie klientów i długofalowe budowanie przewagi konkurencyjnej.
Dzięki za oglądanie. Pamiętaj, aby subskrybować kanał i do zobaczenia w kolejnych filmach.